Uważam, że to jest tak naprawdę najlepszy moment, żeby dołożyć, dołączyć do sieci Xtreme. Z jednej strony mamy niesamowitą skalę. Największa sieć fitness, jeżeli chodzi o franczyzę, ponad sto lokalizacji funkcjonujących, więc te procesy, procedury, systemy zarządzające, wsparcie, jakie otrzymują franczyzobiorcy, ponad sto osób tylko w centrali, które wspiera na co dzień franczyzobiorców, to jest już poukładane, jesteśmy dojrzałą marką. W przyszłym roku będzie dziesięć lat, jak już działamy tylko na rynku franczyzowym, jest to już dojrzały, poukładany biznes, ale z drugiej strony mamy dużo jeszcze przestrzeni, dużo przestrzeni do rozwoju, kilkaset jeszcze terytoriów, które jest wolne, więc ktoś to może dołączyć do nas, wybrać swoje terytorium, wymarzone terytorium, gdzie chce prowadzić swój klub, więc z jednej strony poukładany model, ale z drugiej strony jeszcze duży potencjał do rozwoju i ogólnie patrząc na branżę fitness w Polsce na tle Europy, między osiem a dziewięć procent penetracji. Jest to bardzo mało, jesteśmy mocno do tyłu, jeżeli chodzi o Europę Zachodnią, tam jest kilkanaście, nawet do dwudziestu, w niektórych krajach ponad dwadzieścia procent. Polska goni te kraje, jesteśmy narodem sportowym, który chce trenować, chce dbać o swoje zdrowie i to się niesamowicie rozwija. I będziemy widzieć ten trend rozwojowy w najbliższych kilku latach. No i taki nasz cel, myślę, całej branży ogólnie w Polsce jest to, żeby dogonić te, te kraje zachodnie, jeżeli chodzi o penetrację, a w którymś momencie być liderem, jeżeli chodzi o penetrację w, w skali Europy.